Cześć, nazywam się Bartek Huzarski i dzisiaj pokażę Wam kilka modeli okularów z oferty centrumrowerowe.pl. Rudy Project Defender to model przede wszystkim dla szosowców, z którego bardzo często korzystają również kolarze zawodowi. Ta wersja Defender ma szkła fotochromatyczne. Rudy Project Defender wyposażone są w technologie, które ułatwiają dopasowanie do twarzy. Regulowany nosek i zauszniki. Dolne bumpery są zdejmowane. Do tego modelu możemy zamówić i zamontować wkładki korekcyjne. Suunto PRIZM od Oakleya. Mają cywilny wygląd i doskonale sprawdzą się podczas różnych form aktywności fizycznej. Soczewki mają dość dużą powierzchnię, co jest zgodne z obecnymi trendami. Zastosowano w nich technologię PRIZM. Szkła zwiększają kontrast, co znacząco wpływa na bezpieczeństwo jazdy. Transmisja światła jest na poziomie 14%. Okulary przeznaczone są na dość mocne słońce. Rudy Project Keyblade to model, który ma półotwartą ramkę. Taka konstrukcja sprawia, że widoczność jest bardzo dobra, a całość waży niewiele. Soczewki można łatwo wymienić, a w komplecie są 3FX HDR Multi-Laser Blue. Transmisja światła to 18%. Okulary są idealne do jazdy w ostrym słońcu, ale nie w pełnej lampie. Uvex to niemiecka firma znana z produkcji asortymentu, który zwiększa bezpieczeństwo. Na przykład okularów, także rowerowych. Sportstyle 115 mają kształt typowo sportowy. Doskonale sprawdzą się podczas jazdy na rowerze i w trakcie biegania. Cechą charakterystyczną okularów są wymienne szkła. W zestawie są trzy soczewki. Na mocne słońce od 8 do 18% przepuszczalności, na pochmurną pogodę od 43 do 80% i soczewka przezroczysta od 80 do 100%, na przykład do jazdy w nocy. Dzięki temu masz trzy komplety okularów w jednym pudełku. W ofercie centrumrowerowe.pl są także okulary na co dzień. Takim modelem jest Oakley Holbrook. Okulary są bardzo ładne. Pełne ramki dodają plus 10 do stylu. Holbrook inspirowane są postaciami z hollywoodzkich filmów z połowy ubiegłego wieku. Ramka ma stonowany design, a uroku dodają metalowe piny. Oakley Holbrook w tej wersji mają soczewki Positive Red Iridium. Przeznaczone są one na nasłonecznione warunki i posiadają transmisję światła na poziomie 17%. LGL 39 to kolejny model od Uvexa. Przeznaczony jest na co dzień. Model produkowany jest w kilku kolorach. Możesz wybrać coś konkretnego do swojego ubioru. LGL 39 wyposażony jest w soczewki Matte Blue, które przepuszczają od 8 do 18% światła. Dobre okulary przeciwsłoneczne są niezwykle istotne. Chronią oczy przed uszkodzeniami mechanicznymi, np. owadami i negatywnym wpływem słońca. Markowe modele wyposażone są w filtry, które nie przepuszczają szkodliwego promieniowania. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.